Cześć! Witam Cię serdecznie w połowie tygodnia pierwszego. Opowiem Ci teraz o tym, jak wypełnić ćwiczeniówkę do tego tygodnia. Na początku jednak chciałam zaznaczyć, że ta ćwiczeniówka jest bardzo ważną częścią tego programu i bardzo ważną częścią całego procesu transformacyjnego, który ma ostatecznie doprowadzić Cię do osiągnięcia rezultatów. Dlatego bardzo, bardzo Cię proszę o to, żebyś tą ćwiczeniówkę wypełniła i wypełniała każdą kolejną ćwiczeniówkę. Jest to o tyle ważne, że to, jak wygląda Twoja rzeczywistość w tym momencie, to, jakie osiągasz rezultaty, jest bezpośrednim skutkiem tego, w jaki sposób myślisz. A ćwiczenia, które są w tej ćwiczeniówce i we wszystkich kolejnych, mają na celu po pierwsze zidentyfikowanie tego, co myślisz w obecnej chwili i wprowadzenie nowego obrazu i nowych myśli, które w trakcie trwania tego programu będą utrwalane. Tylko dzięki temu będziesz mogła osiągnąć swoje rezultaty. Dlatego, że bez zmiany myślenia nie osiągniemy nowych rezultatów. Także tydzień pierwszy, Twój najwyższy potencjał i tak jak już o tym mówiliśmy na lekcji, na live'ie związanym na początku tego tygodnia, Twój najwyższy potencjał jest bardzo, bardzo skorelowany z tym, żeby określić wartościowy cel. Także będziemy tutaj teraz wyznaczać i osiągać wartościowy cel. Bardzo ważne jest to, żebyś sobie czytała wszystko, co jest w tej ćwiczeniówce, dlatego że tutaj każde słowo tak naprawdę ma znaczenie. Ty już od kilku dni słuchasz nagrania do tego tygodnia, rano i wieczorem, także to już wszystko się utrwala w Twoim umyśle, natomiast zachęcam do tego, żeby czytać. Nie musisz tego przeczytać wszystkiego w jeden dzień. Możesz sobie pomalutku po prostu czytać w każdy dzień jakąś część tego.
Najważniejsze punkty to tak w ramach tylko przypomnienia, że cel to coś, do czego dążysz, a czego nigdy wcześniej nie robiłaś. Ma na celu pomóc Ci się rozwijać, powoduje, że sięgasz w głąb siebie po coś, o czym nawet nie wiedziałaś, że tam jest. Jeśli wiesz, jak osiągnąć cel, nie zrobi on dla ciebie tego, co jest jego zadaniem. Czyli nie będzie tego rozwoju, nie będzie inspiracji, nie będzie zmiany, nie będzie czegoś nowego. Jeśli naprawdę zamierzasz coś osiągnąć, będziesz potrzebować wewnętrznej inspiracji w dążeniu do czegoś, czego naprawdę chcesz. I właśnie ta ćwiczeniówka też pomoże Ci w tym, żeby tą wewnętrzną inspirację w sobie wzbudzić i utrwalać. I teraz cele typu A to robienie czegoś, co już wiesz, jak zrobić. Cele typu B są tym, co myślisz, że możesz zrobić. Cele typu C to Twoje pragnienia, coś, czego naprawdę chcesz. I pochodzą z Twoich fantazji, powstają dzięki użyciu wyobraźni. I teraz ważna rzecz, tutaj ustalamy cele typu C. To tak w ramach przypomnienia, bo na pewno już to po prostu wszystko wiesz. Pierwsze pytanie, które pojawia się w ćwiczeniówce, to pytanie, czy gdyby ktoś zatrzymał Cię na ulicy i zapytał, jaki jest Twój cel, to czy potrafiłabyś mu odpowiedzieć? Masz ten cel? Masz go jasno sprecyzowanego? Czy jest on zapisany? Odpowiedz szczerze. Tak jak to jest na ten moment. Nic nie szkodzi, jeśli tego nie masz. Ja też tego nie miałam. Także to jest okej, to jest okej. Ale odpowiedz szczerze tak, żeby po prostu się też przyznać sama ze sobą, jak po prostu jest. I tutaj chciałam jeszcze zwrócić uwagę na to, czym ten cel tak naprawdę jest. Ten cel to jest taki port, do którego płyniesz. Jeśli nie wiesz, do jakiego portu płyniesz, to tak naprawdę dryfujesz i nie wiadomo, gdzie cię to zaprowadzi. Ten cel jest takim kierunkiem, jest portem. I teraz dlaczego będziemy ustalać tylko jeden cel? Dlatego, że nie możemy dopłynąć naraz do dwóch portów. No jest to fizycznie niemożliwe. Tak samo nie możemy osiągnąć dwóch celów jednocześnie. Żeby osiągnąć rezultaty i osiągnąć nasz cel, musimy skupić się na jednym konkretnym celu. Tak samo jak kapitan skupia się na dotarciu do jednego portu. Jak już tam dotrze, to wtedy może sobie oznaczyć inny cel i dotrzeć do innego portu i do kolejnego, i do kolejnego. Może mieć jakiś ostateczny port, do którego chce dojść, a żeby dojść do tego ostatecznego portu, musi przez jakieś inne porty na przykład jeszcze zahaczyć. I to jest okej.
I to jest okej. Też tak może być. Ja mam swój wielki port, swój wielki cel, bardzo daleki, ale żeby tam dojść, to muszę zahaczyć o jakieś inne, mniejsze porty. To też jest okej. Chodzi o to, żeby po prostu nie wymyślić sobie, że ja jednocześnie chcę dotrzeć do Ameryki i do Australii. Bo nie możemy w jednym czasie być w Ameryce i w Australii. Jest to niemożliwe. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co tutaj chodzi. Jeśli nie, to daj mi proszę znać. Więc po odpowiedzeniu sobie na to pytanie przejdziemy do kolejnego etapu tej ćwiczeniówki i chciałabym, żebyś tutaj stworzyła sobie listę swoich pragnień na piśmie. Wiem, że myśmy to już robiły, jeśli chodzi o wizualizację, wizualizowałaś sobie, czego tak naprawdę chcesz. Natomiast tutaj będziemy to przenosić na papier. To też jest bardzo ważna część procesu, dlatego że w momencie, kiedy my to przenosimy na papier, to tak jakby to wyciągamy z naszej głowy. Pracujemy też kinestetycznie za pomocą naszej ręki, wypisujemy to i ma to swoją moc. Lista zakupów, chodzi o to, żeby po prostu zamknąć oczy, zrelaksować się, możesz sobie włączyć jakąś muzykę, wziąć kilka głębokich oddechów, połączyć się ze swoim sercem i ponieść się wyobraźni. Tutaj po prostu fantazjujemy, nie zastanawiamy się w ogóle jak, nie przejmujemy się, skąd przyjdą pieniądze, czas lub pomoc, której będziemy potrzebować. I tutaj w tym miejscu wypisz sobie wszystkie Twoje pragnienia zawodowe. Taka lista po prostu, jakbyś szła na zakupy do sklepu i chciała po prostu kupić sobie te pragnienia zawodowe. Czego tak naprawdę pragniesz, jeśli chodzi o Twój obszar zawodowy, profesjonalny. Opcjonalnie możesz też równocześnie pracować z celem osobistym. Wiem, że mówiłam wcześniej, że tylko jeden cel, ale tutaj jest takie małe odstępstwo tak naprawdę, że można pracować z jednym osobistym i z jednym zawodowym, jeżeli są one kompatybilne. Także opcjonalnie możesz też pracować równocześnie z pragnieniem osobistym. I tutaj tak samo wypisujesz po prostu wszystkie swoje pragnienia osobiste.
Teraz z każdej z tych list potrzeb, pragnień wybierz jedną, której tak najbardziej, najbardziej pragniesz. Bardziej niż czegokolwiek innego. Może to nie być łatwy wybór, natomiast wszystko zaczyna się od decyzji. Ja teraz decyduję, że wybieram ten cel. Inne też mogą być ważne i to jest okej. To jest okej. Zajmiesz się nimi później. Ważne, żeby wybrać jeden, który z jakiegoś powodu na ten moment, na dziś, na ten moment, w którym Ty zaczynasz wypełniać tą ćwiczeniówkę, jest dla Ciebie ważny i chcesz, pragniesz po niego iść. I tutaj naprawdę musisz podjąć decyzję, że idziesz właśnie po to. Wypisz tutaj, który cel, które pragnienie zawodowe wybrałaś. Pamiętaj, że ma być tylko jedno. I opcjonalnie możesz też wybrać jedno osobiste. Po tym, jak to wybrałaś, to chciałabym, żebyś się przyjrzała swoim przekonaniom na temat tego celu. Dlatego, że przekonania generują w nas automatyczne myśli. Umysł tworzy automatycznie myśli oparte o przekonania. Dlatego, jeśli chcemy cokolwiek zmienić w naszym życiu, osiągnąć jakikolwiek nowy cel lub rezultat, to pierwszym krokiem musi być nastawienie termostatu na rezultat, ale ważne, żeby mieć świadomość tego, jak wygląda, na co ustawiony jest ten termostat na ten moment. Także weź sobie kilka oddechów i wypisz wszystkie swoje obecne przekonania na temat Twojego pragnienia, marzenia, celu. Co myślisz o Twoim celu? I co myślisz o sobie, o swojej sprawczości, o swoich możliwościach osiągnięcia tego celu. Pamiętaj, że tutaj nie mówimy o tym jak, tylko co myślisz o tym celu po prostu. Jak już to zrobisz, to teraz chciałabym, żebyś zupełnie zresetowała swój umysł. Możesz po prostu przejść się na spacer, nie wiem, napić się wody, pooddychać sobie i chciałabym, żebyś skupiła całą swoją energię mentalną, psychiczną, umysłową, emocjonalną na zbudowanie obrazu tego, czego pragniesz. Zacznij myśleć o swoim programie.
Zacznij myśleć o swoim pragnieniu jak o obrazie w Twoim umyśle. Opisz dokładnie, jak to jest, kiedy już to pragnienie masz w czasie teraźniejszym. Zobacz siebie oczami wyobraźni w posiadaniu tego, czego chcesz. Wyobraź sobie, jak się czujesz, kim jesteś, kim jest ta wersja ciebie, która już jest w posiadaniu tego pragnienia. Jak ona się zachowuje, jak ona mówi, jakich słów używa, co ona robi, co ona wybiera, może jak jest ubrana, z kim jest. Jeśli to jest cel zawodowy, to z kim pracuje, co w tej pracy robi, czy ma zespół, czy nie ma zespołu, czy robi to sama, czy ma współpracowników. Ok? Spróbuj opisać to jak najbardziej szczegółowo i jest to możliwe na ten moment i opisuj to w czasie teraźniejszym, tak jakby to już w Twoim życiu było po prostu. Tak jakbyś pisała swoje doświadczenie z wczoraj na przykład. Albo z teraz. Z wczoraj nie, bo wczoraj to by było w przeszłym. Ale w teraźniejszym. To już teraz jest. To pragnienie masz, jak się czujesz, co robisz. Ok? I zacznij to, tutaj już jest to napisane. Jestem bardzo szczęśliwa i wdzięczna teraz, że moje pragnienie zawodowe się ujawniło. I teraz opis. To samo możesz zrobić z pragnieniem osobistym, jeśli wybrałaś pracę z dwoma pragnieniami, z dwoma celami. I kolejną rzeczą to zapisz swój cel osobisty i zawodowy na swojej karcie celów. W plikach do pobrania masz PDF, w którym masz taką właśnie tutaj template'kę, taki szablon karty celów. Wydrukuj sobie to, możesz sobie powycinać i wypisać te cele w jakimś jednym zwięzłym zdaniu. Może to być kilka zdań. Ja mam kilka zdań tak naprawdę, jeśli chodzi o mój cel. I możesz sobie poumieszczać tą kartę celu w różnych ważnych dla Ciebie miejscach. Na przykład ja noszę moją kartę celu w moim portfelu, mam ją na moim biurku.
Możesz sobie ją włożyć do Twojego dziennika wdzięczności, do dziennika sukcesów, ale może do dziennika wdzięczności lepiej. I patrz na tą kartę celu, jak najczęściej jest to możliwe. Najlepiej rano, w nocy, wieczorem, przed pójściem spać i ile razy tylko możesz, po prostu sobie na nią patrz. Ja na przykład mam jeszcze też zawieszoną, nie tylko mam ją na biurku, ale mam też ją zawieszoną obok na ścianie, także jak się odwracam, to też widzę tą moją kartę celu i po prostu ja nawet nie muszę tego czytać, bo ja już jakby wiem, co tam jest, ja tylko ją widzę i tylko sobie myślę, aha, dobra, to jest tam, gdzie ja zmierzam. Dlatego, że tak samo jak kapitan jest po prostu na morzu i to morze, no czasami zbaczamy z kursu, tak? To jest zupełnie normalne. Zbaczamy z kursu, różne rzeczy nas rozpraszają, różne rzeczy wchodzą nam jako inne priorytety i możemy po prostu czasami się zatracić. Także to jest taka dla nas przypominajka, to jest coś, gdzie chcemy tą naszą uwagę jak najczęściej kierować po to, żeby podtrzymywać wyobraźnię o tym, wizję o tym celu i o tym, że to jest tam, gdzie my dążymy tak naprawdę. I to będzie taki właśnie kurs dla naszej podświadomości. Tutaj musimy jakby cały czas się zaprzyjaźniać z tą podświadomością. Musimy zrozumieć, że podświadomość uczy się poprzez powtarzanie. Nie wystarczy zrobić tego raz, trzeba to naprawdę powtarzać aż do momentu, kiedy już będzie to dla Ciebie tak oczywiste, że Ty ten cel masz, nawet jeśli on jeszcze nie jest urzeczywistniony. Ale chodzi o to, żeby Twoja podświadomość przyjęła to za fakt. Dlatego, że podświadomość nie zna, nie rozróżnia prawdy od fałszu, bo tak naprawdę nie istnieje nic takiego jak prawda czy fałsz. Jest tylko myśl i przekonanie. Czyli jeśli Ty jesteś przekonana, że to jest w zasięgu Twojej ręki i że Ty już to masz, to Twoja podświadomość w to uwierzy i dotrzesz do tego celu praktycznie bez wysiłku, na automacie. W momencie, kiedy jesteś w stanie zobaczyć siebie w swoim umyśle, będąc już w posiadaniu tego celu, To znaczy, że Twoja podświadomość to przyjęła za prawdę. I wypchnęliśmy te wszystkie przekonania, które nie pozwalają Ci pójść za tym celem. Te wszystkie wątpliwości, obawy, poczucie bycia niewystarczającą i tak dalej, i tak dalej. Obraz, który najczęściej trzymasz w umyśle, w końcu zostanie wyrażony w fizycznej formie. Dobra. Jak już to zrobisz, to poczuj, jak się teraz czujesz po wyznaczeniu tych swoich celów. Nie chcę Ci tutaj za bardzo nic sugerować, ale możesz czuć kontradyktoryjne uczucia i to jest zupełnie normalne. Dlatego, że jeszcze teraz na tym etapie ten cel dla Twojej podświadomości jest czymś nieosiągalnym. Ale to się będzie zmieniać. Dlatego możesz czuć właśnie pewnego rodzaju dyskomfort, nawet lęk, strach, przerażenie, ale też pewnie ekscytację i takie poczucie, dla mnie to jest taka jakby aż gęsia skórka, że po prostu masz ten cel i wiesz, gdzie pragniesz dopłynąć w tym swoim statku. Ty jesteś kapitanem. Ty jesteś kapitanem. Ok? Zapisz po prostu dokładnie to, co teraz na ten moment czujesz. I na sam koniec, jak już wypełniłaś to wszystko, zastanów się, czy jest coś, co możesz już teraz zrobić, aby pójść w kierunku Twojego celu. Konkretne czynności. Napisz, wypisz tutaj, masz 6 punktów. Fajnie by było, gdybyś była w stanie te 6 kroków, 6 nawet takich malutkich rzeczy wykonać, znaczy wypisać tutaj, które przybliżą Cię do Twojego celu zawodowego i ewentualnie osobistego. I w momencie, kiedy Ty je tutaj wypiszesz, potem nadaj tym krokom priorytet. Zgodnie z kolejnością ich wykonywania, czyli który jest najistotniejszy na ten moment.
Tutaj już zaczynamy trochę przeistaczać ten cel, tą wyobraźnię w działanie. Natomiast chciałabym, żebyś nie przywiązywała się tak bardzo jeszcze do działania tutaj. Jeśli na ten moment nie wiesz, jakie kroki możesz wykonać, to popracuj z pytaniem do intuicji w porannej rutynie dnia. Możesz na przykład zapytać, co mogę zrobić dziś, aby pójść w kierunku mojego celu. I to tyle. Jeszcze tutaj chciałam zaznaczyć, że ćwiczenia pochodzą z programu Thinking into Results, stworzonego przez Boba Proctora i Sandrę Gallagher. Nie są one dosłownie tak jak w programie Thinking into Results, dlatego że ja je tutaj odrobinę niektóre zmodyfikowałam, w niektórych troszkę od siebie dodałam, dlatego że mam trochę inną świadomość i wiem, że Wy też jakby macie dużo większą, wyższą świadomość niż tak naprawdę świadomość osób, do których ten program Thinking into Results był stworzony. Także no jest to tutaj odrobinę zmodyfikowane, natomiast oryginalnie te ćwiczenia pochodzą właśnie z tego programu. To tyle na dzisiaj. Bardzo, bardzo Wam dziękuję i do dzieła.